Siema wszystkim, będziemy grać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Dołączyłam!
Bum!
Dołącz do nas Wiktor.
Dlaczego ja nie mogę?
Yy, czy Maciek dołączył do nas?
Aha, bo się zawiesiłeś.
Ko, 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 ko.
No dobra. Dzielimy się na role teraz.
Ko, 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 ko.
Kto szuka jedzenie?
Kop, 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 kop.
Ja...
Yy, o jest!
No dobra, dzielimy się na role.
Jest, jesteś Maciek!
Ja zbieram drewno i... Ja zbieram drewno i te śruby. Maciej ścina drewno, a Wiktor ze mną może pójść na dzieci. Ale ty mi pomagasz. Tak.
Yy, a mogę na jedzenie?
Może tak być? I jeszcze ognisko zadbaj. No. No dobra.
Ale po, jak ścinasz drzewo, to, to też, no to możesz do ogniska przecież.
Może by tak być, że się dzielimy na role. Mam jedzenie.
Okej, będę jedzenie zbierał dla nas.
Ha! Kupiłam sobie klasę złodziej i mogę brać więcej opcji niż dwa.
Czyli siedem możesz.
No kurwa, bo nie mogę upiec.
Albo nie. Okej.
O, Maciej zbiera drewno.
Wiesz co? Wiesz co, będę...
Maciej, ty zadbaj o ognisko, oki?
Okej.
Ja, ja będę trochę ścinał drzewo.
Oki? No. My z Wiktorem będziemy budować bazę, zbierać jedzenie i atakować, iść na dzieci. Tak,
Ale...
Ale, ale iść na, na...
jak będziemy mieli dobre bronie.
Ale ja i...
O, o, już.
Chodzenie po dzieci jest trudne dla mnie.
Dobra, już, już nie mogę.
Przecież, no sorki, ale... Bo będę umarł od razu, jak ja idę po dzieci.
Pomocy, muszę drewno zaraz się wysypie. Pomogę Wiktorowi, oki? Bo ja mam torbę większą.
Plus muszę mieć bardzo dobre bronie.
Siedem mogę. O nie, Wiktor zniknął. A, myślałam.
Ja nie zniknąłem przecież.
Tak.
Czy ja jestem żartem dla ciebie?
Ja mam dobrą, e, dobrą klasę. Ja co sobie wybrałam? Tak.
Kabum! Bum!
Chwila.
Bum!
O, dziękuję, Maciej.
Boom, bam.
Ej, ale ty, ty ukradasz.
Boom.
Je- Myślałam, że ty dajesz.
Boom, boom.
A co? Hmm. Myślę.
I ain't cooking all day.
Już ci oddam to drewno. Okej?
Okej, dobra.
To ja oddam, pójdę na króliki i drzewa.
Okej.
I ain't cooking all day, ain't your mama.
Proszę, macie jedzenie.
I ain't cooking all day, I ain't your mama.
Okej, dzięki.
I patrz, i patrz, noc pierwszej i nawet nie, nie jesteśmy do poziomu drugim.
Jeleń jest. Tak. A ja wy... Aha. Chciałam, chciałam na niego jeździć. Tak.
I ain't cooking all day.
Zbierajmy na ścianę, żeby się ograniczyć przed kulturystami.
Brim bom, brim bom, bim bom, bim bom, bim bom.
To prawda.
<laughs> O patrz. Multi drzewo. Multi drzewo. Czekaj.
Ja zbieram drewno, oki.
Multi-tree.
Multi drzewo.
Czekaj, screenshot bym chciał zrobić. Nie mogę. <laughs> You're no fun.
Idę, mam dużo drewna, pa.
I'm telling that. <laughs> Fart.
O nie, zgasiliście.
Wszystko na...
O.
Mogliśmy żyć dłużej trochę.
Bo będziemy atakowani przez jelenia teraz.
Na szczęście widzę węgiel.
Tak.
Okej.
Na szczęście widzę coś dobrego.
Ku, o, kurczak.
Maciek, bo musisz ochronić ognisko też. Że... Żebyś żył.
O, mam króliczą stopę.
Ja też!
Wymieniam się, a po...
Wymieniam się na dobrą. Dobrą torbę.
na dobrą torbę się wymieniła.
I muszę wilka. Okej, tylko metale muszę. Metal muszę. Go, go. Okej, więc będę ścinał drzewo teraz.
Zbierajcie jedzenie, żebyśmy nie umarli z głodu.
Będę ścinał drzewo na razie.
Okej. Okej.
Skoro nie można jeszcze na...
O hej, mam dużo jedzenia.
Okej, fajnie.
Dzisiaj będziemy atakowani.
Skąd ty to wiesz?
Bardzo nie mogę.
Oczu mama woła. O.
Tylko bułki jedziemy, ale nie mogę przerwać.
No no. No.
O, mam dużo drewna, tylko trzy.
Ja też mam trzy.
Nie, bo partię przegram.
Ba, ba. Ba. Ba, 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 da, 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 da.
Co? Teraz idę po sprzęt potrzebny do ataku.
A ja po metal.
Tego
Jeden tylko.
i rewolwer. Tak.
Mia mora. Mia mora.
O, mam bardzo dużo krzeseł.
I po skrzynkę idę. I tutaj mi pokazuję.
Dajcie jeszcze jeden złom. Okej?
Węgiel! I wilka widzę. On nie może żyć.
Mam dużo... A, a krzesła dają po pięć drewna. Tak.
Bum! Zabity wilk.
To prawda. A ja mam im, ich mam aż trzy.
I widzę skrzynkę. Okej, please, please bądź dobry. Dobrą siekierę. Dlaczego? Ja zbieram rzeczy z tej do...
Ja...
z tym... z tym dom. O, krzesło. O, fajnie. Okej, szybko muszę do was wrócić.
O, mamy dużo drewna.
Okej.
Jest!
Stary McDonald ma farmę i ja, i ja, o, BUM! <laughs>
Ale nie mogę przerwać. Nie, nie. Nie, nie przerwijcie mi.
I magazyn będę budował.
Ale nie chcę, żebyście mi wyrywali. Dajcie mi skończyć partię.
Otwieramy, bo pani czeka z bułeczkami i z eklerkiem.
Do... No.
Ma coś dobrego dla ogniska. Kanister z paliwem i węgiel.
O fajnie.
Tak.
O fajnie. To pretty cool banana.
Ale nie mogę.
What?
Kurka wodna nie dociera po polsku. Nie rozumiem. Zaraz ognisko się ugasi.
Będę zbierał jedzenie teraz.
Trzeba.
Jedzenie będę zbierał. To mnie...
Szczęście, uratowałam ognisko, patrzcie. Patrzcie.
O, super.
Nie, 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 nie mogę przerwać. Nie. Ale ja nie mogę przerwać, dajcie mi zginąć. Kurka.
Piłka. Shot. Nie ma shot.
A czy mogę nie przerywać gry?
Co to? Żaba?
No żaba.
Możesz teraz chodzić za mną? On chodzi za mną. O nie.
Tak bardzo dużo nie zabiera na szczęście.
Pokojowo.
O, a, on chce chyba mnie zabijać.
Ja podchodź do tej wilki. Bo są, są trzy z nich.
A czy mogę nie przerywać tej partii? <laughs> No proszę. Już się zresetuję. No.
O nie.
O Jezu, umarłaś. Będę zabił niebieskiego żabę! La policjanta! Boom! Eksplodował!
Mm. O.
Wow, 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 wow. No, no, no. You are naughty. You are naughty.
O.
Czekaj, kluczę. Klucz widzę. Ale do czego to jest?
Macie bandaż czy nie?
Nie, nie mam.
Tak, wygramy.
Sorki.
Ale czy macie bandaż?
Dziękuję. Dziękuję za drewno. Dziękujemy.
O nie, nie mamy. Nie mamy, nie mamy.
Aha. No to ja potrzebuję, bo ja jestem koło ogniska tylko dalej. To prawda.
I będę chował ten klucz do magazynu. <laughs> O.
Jest
Węgiel. Węgiel. Met, metal, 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 krzesło.
to prawda, parę metrów.
Metal, metal. Węgiel.
Zresetujcie się i zacznijmy jeszcze raz, okej?
Później możemy.
Okej.
I koniec. Przesiądę się na tył, żeby móc. Ach.
Oh, Jesus Christ. <laughs> Jesus Christ, bro, what was that for? Now I'm a fish. Now I'm gonna talk. You attack me, I'm gonna attack you.
Jechać po bułki, ale oddzwońcie do mnie.
Boom. Boom, you're dead. Jumping in my car right after the beer.
Okej.
Rozłączcie się.
Dlaczego?
Okej, ty się rozłącz. Ty się rozłącz.
What the Sigma? Lol. Lava, bro.